Siema, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jest to kolejny odcinek ze sprawdzania minecraftowych TikToków. Pod poprzednim odcinkiem zostawiliście dziesięć tysięcy łapek, dlatego w dzisiejszym filmie przedstawiam dziesięć TikToków. Pamiętajcie, że każdy tysiąc łapek to jeden TikTok, więc myślę, że warto zostawiać łapki w górę. Na pewno warto subskrybować, bo filmy są codziennie, ale my przejdźmy sobie do pierwszego TikToka. Dobra, więc pierwszy TikTok, co my tutaj mamy? Mamy tutaj pistą i dwa kawałki ciasta, co jest? Ej, czyżby to miało... Czy te dwa kawałki ciasta się połączą? Ej, co to było? Jestem ciekawy, co się stanie, gdy spróbujemy połączyć dwa kawałki ciasta. Sprawdźmy to. Dobra, więc do tego będziemy potrzebować bedrocka, będziemy potrzebować tutaj e, pistonów, e, oczywiście jakiś kurczę, o, weźmiemy sobie dźwignię, no i oczywiście naszego ciasta, więc musimy sobie tu wpisać ciasto, okej, dobra. Więc jak mamy wszystkie itemki, to teraz wystarczy, mordy, je w odpowiedni sposób poustawiać, więc dajemy sobie tutaj bedrock, tutaj układamy sobie ciasta, musimy je sobie troszkę podjeść w ten sposób, dajemy tutaj piston i dajemy teraz dźwignię. I zaraz się okaże, czy te ciasta się e, połączą, więc ja klikam dźwignię teraz.
Co to za robienie ciasta w domowych warunkach?
Ej, co jest?
Na ziemię w tym momencie!
Ej, co jest?
Na ziemię!
Ej, co jest?
Ręce!
Co się dzieje?
Ręce! Nie ma takich rzeczy!
Ej, halo! Co tu się...
Wychodzimy!
Co się stało? Ej, co jest? Dobra, jak możecie zauważyć, wróciłem na swoje miejsce. Nie chcecie wiedzieć, gdzie mnie przetrzymywali, yy, ale mam nadzieję, że łapka zostawiona i przejdźmy sobie do drugiego TikToka. Dobra, drugi TikTok, co my tutaj mamy? Ziomeczek sobie coś tutaj buduje, dał tam enderperłę. Yy, tutaj, co on tutaj będzie budował? Ej, do czego to będzie służyć? To może być naprawdę ciekawe. Dał tutaj półpłytkę i tutaj daje jakiś redstone'ik, ale po co ten redstone'ik tutaj daje? Oto jest pytanie. Oto jest pytanie. Dobra, tutaj dał yy, pochodnie. O kurczę, ej, ciekawe co to będzie. Serio jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Tutaj daje jakiegoś pistona i nad tego pistona daje wodę. Okej, dobra, i co tutaj się wydarzy? Tutaj daje jakieś kolejne pistony. Ej, to jest jakieś sekretne przejście chyba, mordy, wiecie? Tak mi się wydaje, no bo kurczę, ej, to jest naprawdę dziwne. Dobra, tutaj dał redstone, dał tutaj przycisk, okej, i drzwi się generalnie otwierają. I jak możecie zauważyć, ej, on tam wrzucił creepera, co jest? Nazwał go Bob. I co, i teraz... Ej, co jest? Ej, co jest? Czy wy to widzieliście? To wyglądało, jakby skanowało twarz. Ej, koniecznie trzeba sobie to zbudować. Dobra, więc do tego TikToka będziemy potrzebować naprawdę mega, mega dużo rzeczy. Czyli musimy sobie wziąć ramkę, musimy sobie mordeczki wziąć y, oko kresu, musimy sobie wziąć kwarc, tak jak tamten ziomeczek sobie wziął. Musimy wziąć wiaderko z wodą, musimy sobie wziąć pistony, musimy sobie wziąć redstone oraz repeatery. Musimy sobie wziąć jeszcze półpłyteczkę I jajko spawnujące creepera. Dobra, gdy mamy wszystkie itemy, teraz wystarczy to po prostu pobudować w taki oto sposób. Musimy sobie tu zrobić to. Ej, właśnie, ja zapomniałem wziąć metalowego trapdoru. Musimy sobie wziąć jeszcze obrazy. Boże, ile ja rzeczy nie wziąłem. Czekajcie, bierzemy sobie obraz i te obrazy musimy tutaj z tyłu sobie y, właśnie położyć. Teraz wystarczy, że tutaj to y, trochę obudujemy, bo tutaj wpuścimy naszego creepera. W sumie to nie wiem, czy na odpowiednią długość to zrobiłem, ale wydaje mi się, że powinno to zadziałać. Mordeczki, słuchajcie, ten mechanizm okazał się trochę skomplikowany, dlatego postanowiłem, że zbuduję go sam. I jak możecie zauważyć, mam cały mechanizm gotowy i Creeper już zdążył wejść na półpłytkę. No ale jak możecie zauważyć, sam w sobie mechanizm działa, bo polega on po prostu tylko i wyłącznie na tym, że Creeper wchodzi sobie na półpłytkę, kiedy my jesteśmy na game modzie zero i e, automatycznie otwierają nam się tajemnicze drzwi. Naprawdę zarąbiste, trochę to było skomplikowane i zajęło mi to trochę czasu przy budowie, ale przejdźmy sobie do następnego TikToka. Dobra, następny TikTok, co my tutaj mamy? Ziomeczek daje obrazy na kaktusa, co jest? I od góry trapdoor. I co to będzie? Ej, patrzcie, on zrobił sobie taką niszczarkę, ej, ale świetne! Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować kaktusa, piasku, yy, obrazów, czekajcie, o, tutaj są obrazy, no i oczywiście yy, trapdora, dobra, w taki sposób i co? I musimy sobie po prostu postawić tutaj kaktusa. Powiem wam szczerze, ja nie, nie wiem czy... A nie, ej, ja wziąłem ramki, a nie obrazy w ogóle, co jest? Kurczę, dobra, tutaj mamy obrazy. Powiem wam szczerze, że... Ej, kurde, nie wiedziałem, że na kaktusa można dawać obrazy. Ej, poważnie. Ej, to może mieć naprawdę mega zarąbiste zastosowanie. Czy wy to widzicie? Bo tak w zasadzie z boku, a nie od góry nie widać, że to jest kaktus. I można kogoś naprawdę fajnie wkręcić, żeby wyrzucił tutaj w pobliżu tego itemki, a one po prostu się rozwalą. Naprawdę zarąbisty TikTok. Przejdźmy sobie do kolejnego. Dobra, kolejny TikTok. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy napisane. Mamy tu po jakimś języku napisane, że chyba typeczek będzie robił jakiś telewizor. Tak mi się wydaje, bo było coś tam napisane w tym stylu, ale zobaczmy sobie, co, jak on to zrobi w ogóle, właśnie, bo to jest dosyć istotne. Z tego co widzę, dał tutaj jakieś, yy, okej, armor standy, dał tutaj płotek i co on tutaj będzie kombinował? Tutaj dał piston, ten piston tutaj, aha, okej. Ej, zauważcie w ogóle, że ten armor stand teraz jest pomiędzy dwoma blokami i będzie pomiędzy dwoma armor standami, widzicie to? Ej, co jest? Naprawdę przepotężne. Okej, dobra, więc on sobie tutaj teraz daje enderowe główki, w sensie główki smoków. I tutaj co on tutaj teraz zrobi? Czekajcie. Aha, daje tutaj y, iron i daje tutaj pistony. Aktywuje pistony. Daje tutaj zielone te... Ej, patrzcie! Jaki telewizor w ogóle, co jest? Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować na pewno ironowe bloczki. Będziemy na pewno, mordy, potrzebować y, pistonów. Okej, musimy sobie wziąć pistony, redstone'owe bloki. Weźmy sobie też jakiś budulec, weźmy sobie bruk. Musimy sobie wziąć koniecznie armor standy.
E, musimy sobie wziąć głowę smoka, tylko gdzie będzie głowa smoka? Dobra, mamy głowę smoka. Musimy sobie wziąć jeszcze płotek tutaj e, z cobblestone'a. I mordeczki musimy sobie wziąć jeszcze śnieg i w zasadzie to wszystkie itemy, których potrzebujemy właśnie, żeby zrobić sobie taki telewizor. Zobaczymy, czy to nam w ogóle się uda, bo to będzie naprawdę misja. No ale dobra, ziomeczek sobie tutaj zrobił dziurę, dał tutaj trochę śniegu, okej. Dał tutaj dwa armor standy, to sobie możemy oczywiście tutaj obudować w taki oto sposób. Teraz tutaj dajemy sobie mm, bloczek, tutaj dajemy to sobie tak, tutaj tak, okej. Musimy sobie tego armor standa właśnie przesunąć do środka, tak o, pyk. Teraz tutaj dajemy mm, kolejne pistony w ten sposób, żeby ten armor stand wszedł tam y, do środka w taki oto, o, piękny sposób. Tylko że, ej, coś... O nie, za daleko! Bardzo... O nie, jak to zrypałem! Dobra, jak możecie zauważyć, mamy kolejny etap, czyli e, mamy tutaj po prostu te armor standy wsadzone tak, jak być powinny. Teraz dajemy po prostu tutaj główki e, e, smoka w taki oto sposób. Musimy sobie tutaj teraz to elegancko obudować, tylko że tutaj od góry będzie szedł redstone, żeby elegancko właśnie wyciąć e, ten czarny ekran. Tylko musimy sobie pierw tutaj właśnie od góry dać pistony, co nie będzie chyba łatwe. A nie, jednak będzie łatwe, więc tutaj sobie robimy to w taki oto sposób. Zabudowujemy to cobblestone'em i jak możecie zauważyć, mamy naprawdę przekozacki telewizor, który może służyć nam jako zarąbista dekoracja w naszych domkach, więc przejdźmy sobie do kolejnego TikToka. Dobra, kolejny TikTok. Co my tutaj mamy? Ziomeczek buduje tutaj coś ze schodów. Okej. W sumie to nie wiem, czego się spodziewać po tym TikToku, bo typek może ze schodami zrobić w Minecrafcie w zasadzie wszystko, ale musimy być cierpliwi i po prostu musimy zaczekać, bo na pewno zrobi on coś ciekawego. Dobra, tutaj daje jakieś pistony lepkie, okej, pod tymi dwoma schodkami. A, i z tamtej strony jeszcze daje lepkie pistony. Teraz to tutaj zabudowuję, daje tutaj dźwignię i łączy tą dźwignię z tymi pistonami. Okej, dobra. Teraz z redstone'em idzie sobie. Okej. A, na drugą stronę, żeby aktywować pewnie tamte drugie pistony, tak mi się wydaje. No, to było pewne. I tutaj też właśnie daje wszędzie repeatery i to wszystko podłącza redstone'ikiem. I co? I to będą wysuwane... Co jest? O co tutaj chodzi? Ej, co jest? Czy wy to widzieli? Ej, ale kozackie! Koniecznie trzeba sobie coś takiego zbudować. Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować głównie lepkich pistonów, będziemy potrzebować schodków, będziemy potrzebować mega dużo redstone'a, e, dźwigni, mm, repeaterów, e, no i w zasadzie jakiegoś budulca. Gdy wzięliśmy wszystkie itemy, które są potrzebne do zbudowania tego, teraz wystarczy, że zbudujemy sobie właśnie takie same schody, jak zbudował e, tamten ziomeczek. E, o, w taki oto sposób. Tutaj robimy sobie cyk.
Tutaj robimy sobie tak, o, dajemy sobie schodzisze. Więc co, za tymi pierwszymi schodkami dajemy pierwszego pistona. Tutaj też dajemy pierwszego pistona, tylko czekajcie, o, w ten sposób. Dobra, więc dajemy sobie teraz tutaj y, właśnie te pistony, które będą wypychać ten mechanizm, żeby się chowały te, y, te schody, wiecie, o co chodzi. Y, I teraz musimy sobie po prostu chyba połączyć to wszystko y, repeaterami i to powinno nam zadziałać, więc tutaj dajemy sobie repeater. Tutaj sobie dajemy bloczek i też repeater, łączymy to sobie redstone'ikiem, tylko czekajcie, bo to musi być o, w taki oto sposób. Teraz musimy po prostu podłączyć to do tego i wszystko powinno hulać. Yy, miejmy nadzieję, że zadziała, bo fajnie by było. Tylko musimy sobie zrobić tutaj yy, właśnie to troszkę naokoło, żeby było mm, spowolnienie, żeby wiecie, tamten mechanizm jakby zadziałał yy, nieco później niż ten. Więc teraz tutaj po prostu wszędzie dajemy yy, repeatery, żeby to elegancko yy, połączyć, yy, bo musimy to wszystko połączyć z tą dźwignią tutaj, tylko że tutaj musimy oczywiście też dać repeatery, bo wiązka redstone'u może tej energii po prostu nam nie przesłać. Więc co? No mamy niby to zrobione, teraz wielki test, zobaczmy sobie, czy to w ogóle nam zadziała, uwaga. Ej, zadziałało, a teraz powinno w drugą... Pato, normalnie, tylko że tutaj mamy o jeden... O właśnie, to, to jest niepotrzebne w ogóle chyba. Tutaj powinno się nam otworzyć normalnie tajemnicze przejście, tylko nie wiem czemu ten piston nie zabiera tego... Mm, aha, bo on nie jest chyba podłączony. A, on nie jest rzeczywiście, on nie jest podłączony w ogóle, więc tutaj musimy sobie zrobić to w ten sposób. Okej, dobra, i teraz to nam zadziała tak, jak być powinno. Patrzcie, jakie zrobiliśmy zarąbiste przejście pod schodami. Ej! Jakbym wiedział wcześniej, że to jest takie łatwe budowanie przejść yy, ukrytych w schodach, to na pewno częściej bym je budował, ale ja nie przedłużam, przejdźmy sobie do następnego TikToka. Dobra, kolejny TikTok, co my tutaj mamy? Ziomeczek buduje tutaj jakąś dziurę, daje tutaj pistona, obsydian, slime'a, obserwatora, obsydian, yy, nie obsydian, tylko piston. Ej, co to będzie? To wygląda, jakby miało być znowu skomplikowane. Co ja sobie wziąłem do tych odcinków? Same skomplikowane rzeczy. Ale dobra, mam nadzieję, że uda nam się to zbudować. Ale co to będzie? Czekajcie, czy to będzie jakaś winda? To będzie chyba jakaś mordy winda przy użyciu slime'ów. W sensie slime bloków, tak mi się wydaje, wiecie? Tak to w ogóle wygląda, czekajcie, no i co? I on sobie tutaj wbije, kliknie przycisk. No, wiedziałem, że to będzie winda. Ej, ale zarąbiście! W sumie nigdy innej windy nie budowałem poza tą wodną, więc to może być dosyć ciekawe, dlatego koniecznie musimy sobie to spróbować zbudować. Więc co, do tego będziemy, mordy, potrzebować y, obsydianu, będziemy potrzebować slime bloku, będziemy potrzebować y, obserwatora, jeszcze jednego pistona, dwa rodzaje pistonów po prostu, przycisku, redstone'owych pochodni, no i oczywiście samego w sobie redstone'a. Gdy mamy wszystkie itemy, teraz wystarczy, że położymy sobie tutaj y, pistona. Ja nie będę robił dziury, żeby to wszystko y, robić pod ziemią. Cały mechanizm zrobimy po prostu na zewnątrz. Od tego obsydianu dajemy dwa bloczki slime bloków E, I dajemy, mordeczki, właśnie obserwator e, skierowany w górę. Nad obserwatorem dajemy tutaj pistona i tutaj też dajemy slime blocka. Nad tym pistonem dajemy cztery e, bloki właśnie szlamu. Tutaj dajemy obserwator, tym razem skierowany w dół. Pod tym obserwatorem musimy dać lepki piston. Koło tego pistona dajemy zwykły bloczek. Tutaj też dajemy zwykły bloczek, dajemy tutaj redstone. Tego redstone'a dajemy sobie e, przycisk. Dobra, mordeczki, generalnie e, miałem dosyć duży problem z tą windą, ale udało mi się ją zbudować i działa, więc teraz wam pokażę po prostu efekt finalny. No tak ona się prezentuje, nie jest to jakoś super skomplikowany e, mechanizm, ale e, działa to po prostu tak, że klikacie sobie ten guziczek i jak możecie zauważyć, o nie, nie mam swojego skina, e, nas tutaj, mordeczki, wbija do góry, o pyk. I jesteśmy sobie na górze. Jak sobie wejdziemy tutaj i damy ten przycisk, o, ten o tutaj, to powinniśmy zejść na dół. I właśnie o tym mówiłem, że coś, coś tutaj nie działa, coś tutaj nie działa, zrobiłem wszystko idealnie tak jak na TikToku. O, ty, teraz zadziałało i patrzcie, widzicie? Wracam albo do góry, albo na dół i tak w kółko. <laughs> Nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje, ale sam TikTok w sobie naprawdę zarąbisty. Szkoda tylko, że winda nie działa w dół, ale chociaż działa w górę, nie? Więc przejdźmy sobie do kolejnego TikToka. I dobra, kolejny TikTok, co my tutaj mamy? Ziomeczek dał tutaj Enchanting Table, na niego dał Armor Standa. I teraz tego Armor Standa obudował z dwóch stron. Okej, tutaj dał pistony. Czyli zabudował po prostu tego Armor Standa w, w ścianie, co jest? O kurde, teraz dał tutaj solar. I teraz po bokach daje tutaj armor standy kolejne i na armor standy daje dwa hełmiki. I te armor standy wpycha w tą dziurę, gdzie był solar. To tutaj wyrównuje, okej. I teraz tutaj ten bloczek po prostu... Wow, ej, patrzcie, zbudował drukarkę! Ale kozacko! Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować mordy armor standów, będziemy potrzebować na pewno dwóch żelaznych hełmów, będziemy potrzebować enchanting table, potrzebujemy też jakiegoś budulca. Weźmy sobie diamenty, bo czemu by nie? Potrzebujemy solara i potrzebujemy właśnie yy, półpłytki, tylko że to musi być ta półpłyteczka metalowa, tylko ja nie wiem, gdzie ona, ona będzie. O, tutaj. Dobra, więc jak możecie zauważyć, mam tutaj ścianę z diamentów. Tutaj, mordeczki, dajemy sobie enchanting table. Na ten enchanting table dajemy sobie armor standa. I do armor standa dajemy sobie właśnie głowę szkieleta. Teraz z dwóch stron sobie, mordeczki, właśnie y, tutaj obudowujemy tego armor standa. I teraz y, te bloczki diamentów trzeba tutaj przesunąć, żeby właśnie wbiły się w tego armor standa. I teraz tutaj powinno nam się zrobić właśnie coś takiego. I jak mamy coś takiego, to teraz tutaj dajemy solar, dajemy sobie tutaj dwa kolejne armor standy z y, właśnie żelaznymi hełmami. Musimy sobie tutaj założyć jeden, tutaj drugi. Dajemy sobie tutaj y, pistonik, żeby one właśnie zeszły tutaj. Jeden.
Teraz drugi tutaj tak, o, dobra. Dobra, jak możecie zauważyć, są już prosto, więc jak macie coś takiego, dajecie sobie kolejny bloczek tutaj właśnie mm, diamentu, bądź jakiegoś innego bloczku, jaki chcecie. E, I sobie teraz to właśnie w taki sposób zamykacie, pyk, tutaj robicie sobie tak i dajecie właśnie tą y, półpłyteczkę metalową i jak możecie zauważyć, tak się prezentuje ta drukarka, jest naprawdę rewelacyjna. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że można zbudować coś takiego w Minecrafcie, a wygląda naprawdę kozacko, więc mordeczki, przejdźmy sobie do następnego TikToka. Mamy kolejnego TikToka, ziomeczek tutaj ma y, command blocka i co w tym command blocku sobie napisze? Particle Minecraft, ok, czyli to będą chyba, słuchajcie, jakieś particlesy. Wpisuję tutaj totem, ok, daję tutaj ukośnik particle, aha, czyli to będzie, słuchajcie, to będą particlesy z totemu, chyba, tak mi się wydaje, przynajmniej tak to jest nazwane, ale zobaczymy sobie, jak to w ogóle będzie działać, bo jestem naprawdę ciekawy. Yy, I co? I on sobie tutaj ustawił to i co on teraz tutaj zrobi? Okej, on zmienia pogodę, aha, zmienił sobie porę dnia, dobra, obudowuje tego mm, yy, właśnie command blocka i co on teraz tutaj zrobi? Aha, chcę chyba dać półpłytkę, dobra, dał półpłytkę i co się teraz wydarzy? Uwaga! On robi coś w ustawieniach. Aha, zmienił sobie perspektywę, okej. I co się stanie, jak stanie na półpłytce? Ej! Jakie kozackie particlesy! Ej, sztosik! Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować głównie command blocka, więc wpisujemy sobie tutaj komendę, właśnie y, command block, okej. Jak mamy command blocka, wpisujecie sobie tą komendę, mm, będziecie ją mieli, słuchajcie, wklejoną w opisie, więc możecie sobie ją śmiało przekopiować. Jak możecie zauważyć, to już nam zaczęło działać i mamy tutaj zarąbiste particlesy, patrzcie, jak to kozacko wygląda. Fajna to jest opcja, żeby dać to sobie na przykład przed wejściem do domku, przed drzwiami, to y, wtedy y, osoby, które do was wbijają, od razu mają tutaj taką magiczną aurę, zarąbiste particlesy, więc mordeczki, to był kolejny TikTok, przejdźmy sobie do następnego. Dobra, mamy kolejnego TikToka, ciekawy jestem, co tutaj ziomeczek y, wymyślił ciekawego. Z tego co widzę, dał tutaj dropera i repeater, nie, to nie jest repeater, to jest to drugie. I łączy to wszystko tutaj redstone'em do pistonów, okej, dobra. I co tutaj się wydarzyło, bo on wrzucił tam redstone, aha, i to aktywuje pistony, jak tam wrzuca redstone, rozumiem, okej. I co on tutaj będzie budował dalej? Dobra, bo tutaj sobie dalej to buduje. Dał tutaj kolejny dropper i dał tutaj kolejny... Aha, żeby to działało z dwóch stron. Czaję, o co chodzi. Czyli musimy po prostu sobie coś tam wrzucić i automatycznie pistony otworzą nam tajemnicze przejście. Ej! Naprawdę kozackie! Czegoś takiego też jeszcze nigdy nie robiłem, ale widzicie? Wystarczy coś włożyć i automatycznie pistol nam się otwiera, więc musimy sobie to koniecznie zbudować. Więc co, do tego TikToka będziemy potrzebować y, głównie pistonów, redstone'a, dropera, y, komparatora. Jak mamy wszystkie itemy, mordeczki, to teraz wystarczy sobie to zbudować. My sobie to zbudujemy w górze, tak jak zrobił to ziomeczek, bo to było naprawdę mega spoko. Więc tutaj musimy sobie wydrążyć właśnie w skale tutaj zarąbistą dziurę, w której będziemy mogli sobie właśnie ten mechanizm postawić. Więc co, dajemy sobie tutaj dropper, od dropera dajemy sobie y, komparator, od komparatora dajemy sobie tutaj redstone'ik, tylko ten redstone'ik musi iść sobie tutaj wyżej, bo tutaj właśnie już będą, jak możecie zauważyć, pistony. Teraz wrzucamy sobie tutaj redstone, y, bo to powinno nam aktywować. Wyciągamy ten redstone, żeby tutaj się bloczki zabrały. Obudowujemy to właśnie w taki oto piękny sposób. Ej, mega szybkie! Powiem wam szczerze, że chyba nigdy bym nie wpadł na to, że można zrobić takie zarąbiste przejście, serio. Yy, więc co, po prostu teraz wrzucamy sobie tutaj redstone i automatycznie nam się to otwiera, w sensie otwiera nam się to wtedy, kiedy zabierzemy sobie redstone, ale aha, bo czekajcie, bo to tutaj będzie, no właśnie, w ogóle ja to źle zbudowałem, ale to powinno być tak, więc patrzcie, jak jest redstone w środku, to przejście jest zamknięte. Jak wyjmiemy ten redstone, to przejście się automatycznie otwiera i po prostu można tak zrobić też w drugą stronę. Ja myślę, że nie ma sensu. Całą prostotę tego mechanizmu wam przedstawiłem, więc jeżeli chcielibyście sobie zrobić to też z drugiej strony, to możecie śmiało to zrobić. Naprawdę zarąbisty TikTok, myślę, że go gdzieś wykorzystam w jakiejś solowej serii, ale my przejdźmy sobie do ostatniego TikToka. Dobra, ostatni TikTok, co my tutaj mamy? Ziomeczek rozlał wodę tutaj na Soul Sanda. Ej, my robiliśmy sobie już podobne coś w poprzednim odcinku, jeżeli go nie widzieliście, nadróbcie sobie. Ej, ale czy wy to widzieliście? Typeczek przyjechał normalnie wagonikiem po wodzie. Więc co, do tego potrzebujemy tutaj piasek dusz, potrzebujemy mordy wiaderko z wodą, potrzebujemy sobie wziąć tory, okej, takie, takie. Musimy sobie wziąć wagonik, musimy sobie wziąć jeszcze budulec i trapdory. I w zasadzie mamy wszystkie itemy, które są potrzebne do zrobienia właśnie tego TikToka, więc co, po prostu tutaj mordeczki rozstawiam wszędzie, jak możecie zauważyć, piasek dusz. Z tej strony dajemy deseczki, o proszę bardzo, w taki oto sposób, tutaj zrobimy tak. A po tej stronie musimy dać właśnie trapdory, żeby nasza woda nam się nie rozlała, więc tutaj dajemy sobie to tak, rozlewamy sobie tą wodę i co? I tutaj dajemy sobie mm, tory w taki oto sposób, zasilane. I z drugiej strony też sobie dajemy tory, nie damy sobie zasilanych, bo tutaj będziemy zjeżdżać z górki. Jestem mega ciekawy, czy to zadziała. Wydaje mi się, że powinno to normalnie zadziałać, bo mm, na TikToku zadziałało, to tutaj też powinno zadziałać, więc, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy dali radę przejechać, więc uwaga, wielki test. Dajemy F pięć i zobaczmy, czy przejedziemy po wo- Pato! Ej, ale na schody już nie wjechaliśmy. W sensie nie na schody, tylko na tory już nie wjechaliśmy. Ej, czemu tak? Więc próba numer dwa. Czy Yy, to nam się uda, bo po wodzie tutaj zarąbiście sobie jedziemy. Ej, jaki sztos! Czy wy to widzieliście? Ale kozackie, naprawdę zarąbiste. Myślę, że to można naprawdę w bardzo fajny sposób wykorzystać u ciebie na świecie, przy jakichś mapkach, przy jakichś rollercoasterze. Budujecie mi często rollercoastery w, w serii Minecraft z widzami, więc możecie sobie to przekminić. Więc słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał i że zostawiliście już łapki w górę, bo pamiętajcie, że każdy tysiąc łapek to jeden TikTok w następnym odcinku, więc myślę, że warto strzelić łapę w górę. Warto subskrybować, żeby ta statystyka, która wam się tutaj wyświetla, się polepszyła, bo du- dużo osób ogląda moje filmy, ale mało subskrybuje, więc mordo, strzel subika. Co, ja byłem Włóczka, to był kolejny film na moim kanale, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, wiecie co robić. Trzymajcie się, na razie i elo!